Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla byków na listopad dwa tysiące dziewiętnastego. Rozpoczynamy takim czasem wesela, świętowania, radości, spokoju. To może być jakieś szczęśliwe wydarzenie lub spotkanie rodzinne. Będzie temu towarzyszyło takie poczucie spokoju czy spełnienia, ukojenia, radości. Mimo że tu takie smutne święto akurat mamy, ale to, to akurat nie musi być pierwszego. Tu teraz mówię po prostu o pierwszym tygodniu listopada, także to akurat nie musi być pierwszego, aczkolwiek może być pierwszego. Chodzi o pierwszy listopad. I teraz jeśli chodzi o, o zdrowie, karta zapowiada powrót do zdrowia, polepszenie zdrowia lub ukojenie ran jakichś duchowych też tutaj może być. Kolejna karta mówi o ogromnej kreatywności, o dużym talencie, jaki będziemy przejawiać. Nadal w pierwszym tygodniu listopada jeszcze tutaj. Będziemy przejawiać taką zwiększoną aktywność umysłową, czyli będziemy coś tworzyć, a zarazem jest w tej karcie taka, taka możliwość wyboru, ale to nie, nie będzie super łatwy ten wybór. Poza tym, co jeszcze jest? Wybór tutaj jest duży i dlatego trzeba będzie wymagało, będzie wymagało to namysłu. Także tutaj potrzebny będzie namysł przy tym wyborze. Warto posłuchać głosu serca. I mamy kolejną kartę, która mówi o możliwości spotkania kogoś, kogo znaliśmy wcześniej. I tu jest ta osoba. Czyli możemy spotkać jakąś dawną znajomość, dawną miłość, dawnego przyjaciela. To spotkanie no może być miło. No, tak się z reguły mówi o tych eksach, że to, że to coś niefajnego, ale tutaj może być przecież miłe. Nie, nie, nie ma sensu się nastawiać, że to coś złego, bo to może być fajne spotkanie. Co jeszcze? Tu jest też możliwa poprawa stosunków w rodzinie. Czyli w pierwszym tygodniu jest możliwa poprawa stosunków w rodzinie. Ale jest też potrzeba rozliczania i zamykania przeszłości. Także Należałoby żyć tym, co jest teraz, a nie, nie cofać się ciągle do przeszłości, nie żyć przeszłością. Yy, yy, po prostu skupiać się na tym, co jest teraz do zrobienia, czy, czy jakichś aktualnych planach, na aktualnych marzeniach, a te marzenia mogą się zrealizować, mówi karta, mogą. Jest ta opcja, że mogą, tylko kiedy? Hmm, zobaczymy, co to... No tutaj myślę, że w trzecim tygodniu dużo ciekawego będzie się działo, bo tutaj są bardzo fajne karty. Także jeżeli coś się nie zrealizuje w tym pierwszym tygodniu, to tutaj w trzecim tygodniu jest więcej opcji, więcej możliwości, więcej potencjałów takich pozytywnych na realizację marzeń. Ale wracając jeszcze, bo tam nie, nie powiedzieliśmy wszystkiego. Oprócz tego, że to może być osoba, którą znaliśmy wcześniej, która nam się tutaj pojawi w pierwszym tygodniu, jest jeszcze inna opcja, taka mianowicie, że mogą pojawić się nowe perspektywy dla nas. Jakieś dobre wiadomości, na przykład na temat pracy lub finansów, bo y, zależy y, w jakiej dziedzinie. Jeżeli w dziedzinie takiej osobistej, no to będzie to jakiś znajomy, którego wcześniej już znaliśmy, natomiast jeżeli będziemy rozpatrywać y, y, sferę taką zawodową bardziej, to tutaj będzie możliwy awans lub jakaś dobra wiadomość na temat pracy naszej, czy na temat poprawy naszych finansów. Ale w drugim tygodniu mamy tutaj jakieś ograniczenia. Trzeba po prostu te ograniczenia uznać, bo każdy właściwy człowiek ma jakieś ograniczenia. Jeżeli my je nie, i my ich nie uznajemy, to my sobie utrudniamy życie. Natomiast jak je zaakceptujemy, to będzie nam łatwiej pokonać te przeszkody i dokonać odpowiednich zmian. Tutaj mamy w drugim tygodniu jeszcze takie zadowolenie, czyli no, wyjdziemy tutaj z tej trudnej sytuacji, bo tu już będzie zadowolenie z realizacji jakiegoś pierwszego etapu przedsięwzięcia. Będziemy też skupieni tutaj na pracy, będziemy zwracać uwagę na szczegóły. Jest możliwe tutaj podpisywanie umów lub nauka. Czyli jakąś umowę tu możemy podpisać, bo tu w ogóle jest też opcja taka, że możemy mieć dwa źródła dochodu. Dwa źródła dochodu, jakiś w ogóle czas ożywienia to będzie. Będzie też potrzeba eksperymentowania lub żonglowania różnymi czynnikami.
No ale przede wszystkim te dwa źródła dochodu tutaj się wybijają jako potencjały, czyli dwa sposoby zarabiania. Warto korzystać z wielu możliwości, bo możliwości tutaj będzie więcej niż jedna i to właśnie może dotyczyć zarabiania lub jakichś innych y, opcji, innych możliwości w innej dziedzinie życia. Także albo trzeba będzie tutaj coś wybrać, albo po prostu y, wykorzystać obydwie możliwości, a, a kto wie, czy więcej tych możliwości nie będzie nawet niż dwie. I będziemy tutaj przejawiać taką energię życiową. Ym, będziemy tutaj ym, działać z poczuciem humoru, czyli tak właśnie w taki sposób optymistyczny. Będziemy mieli takie podejście do życia pełne optymizmu, poczucia humoru, ym, takiej lekkości, można powiedzieć. Będziemy mieli też różne pomysły tutaj, jakieś nowe pomysły. Ale jest przede wszystkim to potencjał na osiągnięcie sukcesu na polu zawodowym. Może tutaj nastąpić odkrycie jakiegoś nowego talentu, czyli możemy w sobie odnaleźć coś nowego, coś, czego wcześniej nie widzieliśmy i wykorzystać to. To w ogóle też będzie dobry czas na założenie firmy. Jeżeli ktoś planuje założenie firmy, to tutaj jest to dobry moment. W następnym tygodniu mamy takie otwarcie się na świat. Tutaj jest możliwość powodzenia, czyli tak jak tam mówiłam, że to marzenie może się spełnić, no bo tutaj jest, jest ten potencjał, natomiast tu jest potencjał o wiele większy. I tu jest możliwe nawet zdobycie jakiejś nagrody, czy osiągnięcie jakiegoś celu, jakieś powodzenie, jakiś sukces. Jest tutaj możliwe, jakaś realizacja przede wszystkim, ale jest też pokazana duża zmiana, jakaś duża zmiana jest pokazana. Tylko że ta zmiana idzie w dobrym kierunku, bo tu mamy słońce, mamy dwójkę pucharów, także wszystkie karty tu w sumie wygląda na to, że są pozytywne. Koło fortuny mogłoby się wydawać nam negatywne, gdyby tu stały za nim jakieś niefajne rzeczy, natomiast jak stoją za nim fajne rzeczy, to ono jest pozytywne tutaj, bo to będzie zmiana, która wyjdzie nam na dobre. No więc tu jakiś etap prawdopodobnie będziemy kończyć, bo świat oznacza nowy etap, ale jednocześnie jakiś etap możemy tutaj zakończyć. Czyli jakaś zmiana, właściwie w dwóch kartach jest pokazana duża zmiana, ale to jest to zmiana na lepsze.
I, i, i no po prostu nowy początek, jakiś nowy początek. Ym, Dwójka pucharów mówi o współpracy, ale mówi też o możliwości pogodzenia się i rozkwitu miłości, czyli może dotyczyć zarówno sytuacji osobistej, jak i sytuacji zawodowej, gdzie jeśli chodzi o sytuację zawodową, właśnie ta współpraca tu będzie taka korzystna. Będzie współpraca korzystna, jakaś taka mm, rokująca nadzieję na sukces. Yy, będzie też możliwość pogodzenia się w związku i właśnie ta miłość tutaj nam powinna rozkwitnąć. Znowu tu mi się źle przesunęło. Ta miłość nam tu powinna ładnie rozkwitnąć. W ogóle słońce też nas tu będzie wspomagało swoją taką zapowiedzią pomyślności, takim optymizmem, taką pozytywną energią, czyli słońce wspomaga pozytywną energią zarówno nasze życie osobiste, tą sytuację osobistą tutaj, czyli ten rozkwit miłości, jak i wspomaga rozwój kariery, czy, czy jakąś taką sytuację zawodową. Tutaj mówiliśmy o współpracy, więc tą współpracę będzie też to słońce rozgrzewało <laughs> do czerwoności. To będzie czas na działanie. Przede wszystkim to będzie czas na działanie i los tutaj nam będzie sprzyjał. I to jest właśnie, i to jest właśnie to optymistyczne tutaj, co chciałam powiedzieć. Teraz kolejny tydzień, czwarty tydzień listopada. Mamy jakiś konflikt lub jakieś zmaganie się z trudnościami. Zmaganie się z trudnościami, no tak. I wieża jeszcze jest. O. No ale te trudności da się pokonać. No tutaj na końcu mamy bardzo pozytywną kartę, więc te trudności da się tutaj pokonać. Tylko trzeba będzie więcej cierpliwości przede wszystkim. No i jeszcze co mamy? Mamy rywalizację tutaj. Mamy tu jeszcze rywalizację. Ale ta rywalizacja stwarza też możliwość awansu. Jeżeli komuś zależy na awansie, to tutaj ta rywalizacja no nie musi być taka właśnie negatywna koniecznie, tylko będzie stwarzała możliwość awansu. Yy, ale będzie też wymagała podnoszenia kwalifikacji zawodowych. Tu będziemy rozwijać swój talent, poszerzać wiedzę, umiejętności. Tutaj by była potrzebna nauka, także tu jakieś wykłady się pokazują, yy, szkolenie, wykłady, warsztaty, coś takiego i będziemy poszerzać swoją mądrość.
Jeśli chodzi o finanse, no to pokazuje karta zmagania z biurokracją. Zmagania z biurokracją, no i wieża. Coś tutaj runie, coś się zakończy, coś się rozpadnie, ale rozpada się zawsze to, co jest zbudowane na kruchych fundamentach, czyli to, co jest dobre, to tu się nie rozpadnie. Rozpadnie się to, co jest dla nas niekorzystne tutaj. I ukażą się nowe perspektywy, nowa szansa. To może być nowy początek nowego związku. Wiąże się to karta z przypływem radości, czyli tutaj idzie miłość lub zbliża się twórczy czas. Czyli ta karta oznacza zarówno rozkwit miłości, podobnie jak tutaj ta dwójka pucharów, albo narodziny nowego związku, albo rozkwit miłości, coś takiego. Ale może to być też, mogą to być narodziny twórczych pomysłów, nowych pomysłów, jakaś pasja, jakaś potężna energia twórcza tutaj może się pokazać. Także dla tych, którzy już mają związek, no to bardziej tutaj będzie ta energia twórcza się pokazywać i, i taka będzie radość tworzenia. Natomiast dla tych, którzy nie mają związku, no to tutaj się pokazuje ładny związek, ładny początek nowego związku lub pogodzenie się w starym związku i rozkwit miłości taki tutaj, jeszcze słońce tu jest, także tu miłośnie się powinno ułożyć. Natomiast jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to As Pucharów mówi o sukcesach, czyli zapowiada sukcesy zawodowe, no i takie zadowolenie z efektów pracy, także natchnienie, inspiracje, no i te pomysły, o których tu już chyba mówiłam. Także te pomysły tutaj będą nam pomagać właśnie osiągać sukcesy. Więc tutaj czego mogę życzyć? No tej miłości, bo jest, jest tutaj widoki na miłość są. No tam był jeszcze ten, ta miłość z przeszłości jakaś jeszcze była. Ale tutaj jest mowa ewidentnie właśnie o rozkwicie miłości, o nowym związku. Jakieś takie fajne tutaj energie widać na samym końcu. Nie wiem, o co chodzi z tą wieżą, bo, tutaj, bo to też może dotyczyć spraw zawodowych, ale może też dotyczyć właśnie spraw osobistych, więc ponieważ tu jest ten as pucharów, możliwe, że ten stary związek jednak się rozleci tutaj i będzie ten nowy. Też tak może być, bo, bo yy, tak by tutaj na to wskazywało. Natomiast jeśli chodzi o sprawy zawodowe, No to może coś tam się rozlecieć, jakieś stare pomysły, no niestety może nie będą się nadawały do wykorzystania, a tutaj przyjdą do nas nowe pomysły, nowe inspiracje, jakieś nowe perspektywy się tutaj otworzą. Także yy, pozytywnie się bardzo kończy, mimo że zmiana jest tutaj burzliwa. Na tą zmianę trzeba się przygotować, bo ta zmiana jest taka nagła. Dobrze by było właśnie się przygotować. No jeszcze tutaj w trzecim tygodniu też była zmiana, ale ta zmiana tu też ewidentnie wskazywała na pozytywną zmianę, na jakieś pozytywne tutaj energię pokazuje, więc wszystko tu idzie w bardzo przyjemnym kierunku, tym razem powiem. <laughs> Normalnie zawsze mówię, że w dobrym kierunku, a tutaj powiem, że w przyjemnym kierunku, no bo jest to słoneczko, są te puchary, takie ładne puchary, mówiące o rozkwicie miłości albo rozkwicie swojej kariery, swoich pomysłów, narodziny jakichś nowych pomysłów, nowe inspiracje, więc te zmiany tutaj wyglądają ewidentnie korzystnie dla nas. No i to otwarcie się na świat takie. Trochę to, no to ciekawie tutaj właśnie ten trzeci tydzień bardzo taki pozytywny i tutaj końcówka czwartego tygodnia bardzo pozytywna. Co tam jeszcze było z takich rzeczy, na które warto zwrócić uwagę? No tak w sumie dużo kart jest pozytywnych, bo nawet na samym początku już tu była pozytywna karta. Także tych pozytywów tutaj będę życzyć, które tutaj są pokazane, nawet mogę więcej życzyć <laughs> niż jest pokazane. No taką będziemy mieli fajną tu energię właśnie, to, to nam też tutaj pomoże. Jak my mamy pozytywną energię, to i słoneczko zaraz lepiej świeci. Więc życzę tego słoneczka, żeby nam tu ładnie oświetlało drogę i tych sukcesów i tej miłości też, bo dla jednych ważniejsza tutaj będzie miłość, dla tych zwłaszcza, którzy nie mają związku jeszcze albo mają taki związek, który się rozlatuje. Natomiast dla innych, którzy, którzy mają już taki związek szczęśliwy, to będzie jeszcze większy rozkwit miłości lub jakieś nowe pomysły, jakieś nowe kreacje tutaj będą na polu zawodowym. Także życzę, żeby się spełniło i do usłyszenia.